Moja twarz. Co ona tu robi? Tak się składa, że przychodzi z ogłoszeniem. Od 21 lipca aż do 31 lipca we Wrocławiu trwa festiwal Nowe Horyzonty, co oznacza, że zaczyna się już jutro. Ale to nie wszystko, bo ja tam będę. Ja. Od samego początku do samego końca festiwalu. I będę oglądał filmy, masę filmów codziennie, co brzmi jak spełnienie marzeń. Nie robię tego materiału, by się pochwalić i powiedzieć: hej, jadę na festiwal na 10 dni. Chociaż w pewnym sensie też to robię. Zresztą nie będę tam tylko ja, bo przez cały czas ramię w ramię będę chodził z Uknekiem, którego możecie znać z kanału Uknek, na który serdecznie zapraszam, jak zwykle. Ale co najważniejsze, chcę zrobić relację z Nowych Horyzontów. I chcę zrobić najlepszą relację w życiu. Chcę ugryźć ten festiwal od nieco innej strony i chcę, żeby ta relacja składała się z kilku odcinków i była jakby jakąś taką syntezą wszystkich poprzednich relacji i składała się na jakiś taki bardziej specyficzny i osobisty odbiór tego festiwalu. By nie były to tylko merytoryczne rozmowy o filmach, ale by zachować przy tym całą tę festiwalową atmosferę. Jeszcze nie będę wam zdradzał, jak to będzie konkretnie wyglądało, dlatego że każdy z odcinków będzie dotyczył innej sfery festiwalu, ale to, co chcę od was usłyszeć przede wszystkim, to propozycje na odcinki, czego byście się chcieli dowiedzieć o festiwalu, jakie miejsca chcielibyście zobaczyć, jakie filmy chcielibyście, żebym omówił. Dlatego jeśli jest jakakolwiek kwestia dotycząca Nowych Horyzontów, która was interesuje w jakiś sposób, piszcie śmiało w komentarzach, postaram się o tym opowiedzieć w mojej relacji. Poza tym mam zamiar zgarnąć kilku ciekawych gości do moich odcinków, więc wyczekujcie. Jak mówiłem, nie będę omawiał każdego obejrzanego festiwalowego filmu w tej relacji, dlatego jeśli chcecie na bieżąco śledzić moje filmowe poczynania, na co chodzę do kina codziennie i co o tym sądzę, to każdego wieczoru będę na Filmwebie oceniał filmy, które widziałem wraz z krótkim komentarzem. Dlatego jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co oglądam na festiwalu i z moimi opiniami, to zapraszam na mój filmwebowy profil, link jest na pewno na ekranie i w opisie. I tak ten vlog trwa już za długo, ale korzystając z chwili wolnego czasu, omówię jeszcze 5 najbardziej oczekiwanych przeze mnie filmów tego festiwalu. I nie, nie są to produkcje, które zapowiadają się najlepiej, nie są to produkcje najbardziej znane, czy najlepiej oceniane, ale filmy, które po prostu najbardziej mnie ciekawią osobiście. Pierwszym z nich jest Popołudnie w reżyserii Ming Liang Tsaia i właściwie idę na ten film tylko ze względu na reżysera, w którym niedawno się zakochałem, po seansie Kapryśnej chmury, która okazała się małym arcydziełem i jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, koniecznie sprawdźcie. Tworzy bardzo milczące, ascetyczne kino, gdzie kadry rozciągane są do granic cierpliwości widza, gdzie nic nikt nie mówi, nawet kiedy powinien, i Popołudnie, jego nowy film, jest po prostu zapisem rozmowy między reżyserem Ming Liang Tsaiem a jego ulubionym aktorem, który gra W jego każdym filmie od początku. I podobno w popołudniu pada więcej słów niż we wszystkich filmach Tsai razem wziętych, więc brzmi to niesamowicie ciekawie, brzmi to też bardzo prosto i bardzo prozaicznie, ale też dlatego bardzo chcę na to iść. Po burzy Hirokazu Koridy, na który także idę tylko ze względu na reżysera, bo niedawno w kinach studyjnych gościł jego ostatni film, czyli Nasza młodsza siostra, który bardzo mnie zaintrygował głównie swoją subtelnością, tyle ciężkich tematów dotyczących przemijania chociażby, mimo wszystko utrzymywał taki całkiem lekki, sielankowy ton. Potem jednak obejrzałem Jak ojciec i syn, który urzekł mnie zupełnie. To film, który bez problemu mógłby być ckliwym i fałszywym jednocześnie dziełem, a jest niesamowicie prawdziwym, subtelnym i pełnym ciepła filmem, który jest pozbawiony grama ckliwości, mimo że porusza temat, z którego dałoby się zrobić bardzo ciężki, bardzo emocjonalny i rozbuchany dramat. Jednak Kore-eda od tego ucieka i mimo że tworzy historię tak gorzką, wkłada w nią mnóstwo serca i właśnie ze względu na jego niesamowitą, specyficzną wrażliwość chcę zobaczyć Po burzy. Hot Sugar i jego zimny świat. Nie mam pojęcia, kim jest twórca, ale wiem, o kim jest to film. I jest to dokument o bardzo intrygującym muzyku, którego może nie jestem największym fanem, ale tworzy bardzo ciekawe brzmienia, które swoją drogą polecam sprawdzić, dlatego mam nadzieję, że dokument będzie równie dziwny, równie specyficzny i wygląda na to, że to będzie coś w stylu kreowania portretu pewnego mało znanego wizjonera, więc jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie i mimo że wcześniej o nim nie słyszałem, to ze względu na samego Hot Sugara bardzo chętnie sprawdzę. Wieczna poezja Alejandro Jodorowskiego i każdemu, kto kojarzy to nazwisko, chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego czekam i dlaczego warto czekać na ten film. Widziałem jego niewiele filmów, bo właściwie znam tylko Fando i Lisa, czyli jego pełnometrażowy debiut i dwie wcześniejsze krótkometrażówki. Wciąż nie nadrobiłem Świętej Góry i Kreta, ale obiecuję, że to zrobię w najbliższym czasie. Jodorowskim zainteresowałem się przez dokument Jodorowsky z Dune, gdzie wydał się człowiekiem pełnym niesamowitej energii, pasji i charyzmy, która wręcz patrząc na niego i tylko słuchając tego, co mówi, aż przepełnia widza. Miał właśnie problemy ze sfinansowaniem wiecznej poezji i zbierał pieniądze w internecie, wstawił też niesamowity film, w którym zachęca do wpłacania datków na jego najnowszą produkcję, w którym brzmiał niczym Mojżesz. I właściwie idę na jego film, dlatego że jest tak ciekawą i tak intrygującą, pełną charyzmy i pasji osobą, którą chcę po prostu poznawać. Chcę poznawać jego kino, bo wiem, że niesie za sobą coś wyjątkowego. Chociaż dopiero co liznąłem, ale mam nadzieję, że to moje kolejne spotkanie z Jodorowskim czegoś mnie więcej o nim nauczy. Zjednoczone Stany Miłości Tomasza Wasilewskiego, którego widziałem Płynące wieżowce, który może nie były żadnym arcydziełem, ale były filmem niesamowicie ciekawym, głównie narracyjnie, wizualnie, dlatego że Wasilewski ma bardzo chłodny, nieco taki hanekowski styl narracji, a jednocześnie tworzy bardzo subtelne historie, świetnie gra milczeniem, świetnie gra niedopowiedzeniem i udaje mu się wysnuwać bardzo dużo ciekawej refleksji, a być może to raczej Widzowi pozwala ją wysnuwać. A Zjednoczone Stany Miłości zostały nagrodzone Srebrnym Niedźwiedziem za reżyserię na tegorocznym festiwalu w Berlinie, więc zapowiada się kolejny świetny polski film. Tak naprawdę na Nowych Horyzontach jest jeszcze mnóstwo filmów, na które czekam niesamowicie i na które warto czekać. Nowy film Vinterberga, nowy Almodóvar, nowy Refn, ja Daniel Blake, tegoroczny zdobywca Złotej Palmy w Cannes i mnóstwo, mnóstwo innych pozycji, które musiałbym wymieniać naprawdę długo. Ale nie mam na to czasu, bo muszę się już pakować na Nowe Horyzonty. Także jeszcze raz zachęcam Was do dzielenia się wszelkimi propozycjami dotyczącymi tego, co chcecie zobaczyć w relacji, czego jesteście ciekawi, jeśli chodzi o festiwal. I jeszcze raz zachęcam do zajrzenia na mój filmwebowy profil, gdzie będę na bieżąco oceniać wszystkie obejrzane filmy na Nowych Horyzontach. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na festiwalu. Już jutro! Buziaczki.